Stanął Jezus Pan pośrodku, wchodząc mimo drzwi zamkniętych, zawołał do swoich świętych: hej, pokój wam, hej, pokój wam, przychodząc z Bożym pokojem, pokazując bok i dłonie, powiedział do nich ponownie: hej, pokój wam, hej, pokój wam, jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Pokój wam, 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 zesyłam wam pokój. Przez śmierć Jezusa na krzyżu i przez Jego zmartwychwstanie, z niewoli grzechu wyrwanie. Hej, pokój wam, hej, pokój wam, otwórzmy serca na łaskę, niech się przepełnią miłością, na wieki wieków radością. Hej, pokój wam, hej, pokój wam, jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Pokój wam, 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 zesyłam wam pokój. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Pokój wam, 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 zesyłam.
Wam pokój.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy. Oni lubią w synagogach i na rogach ulic wystawiać się i modlić, żeby się ludziom pokazać. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali już swoją nagrodę. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swojej izbki, zamknij drzwi i módl się do twego Ojca, który jest w ukryciu. Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Na modlitwie nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swe wielomówstwo będą wysłuchani. Nie bądźcie podobni do nich, albowiem wie Ojciec wasz, czego wam potrzeba, wpierw, zanim go poprosicie. Wy zatem tak się módlcie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech się święci imię Twoje. Niech przyjdzie królestwo Twoje. Niech Twoja wola spełnia się na ziemi, tak jak i w niebie. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i przebacz nam nasze winy, jak i my przebaczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zachowaj od złego. Jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom, i Ojciec wasz nie przebaczy wam waszych przewinień.
Moi drodzy, witam Was podczas szóstego dnia naszej osiemdziesiątej dziewiątej Poznańskiej Pieszej Pielgrzymki na Jasną Górę. Przed chwilą wysłuchaliśmy fragmentu z Ewangelii według świętego Mateusza, kiedy Jezus uczy apostołów modlitwy pańskiej i ten mały fragmencik tej modlitwy Ojcze Nasz, w której mówimy: przebacz nam nasze winy, jak i my przebaczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. Kłótnie, konflikty, kryzysy no, przysparzają nam cierpienia wszystkim. Czasem mogą prowadzić do mniej lub bardziej poważnego zerwania relacji, czasem mogą nas boleśnie dotykać. Do tego stopnia, że gdzieś w głębi naszego serca będziemy przechowywać trwałą urazę i uporczywe poczucie rozgoryczenia. A to jest oczywiście najniebezpieczniejsza trucizna dla naszego życia. I przebaczenie jest antidotum.
Przebaczenie jest antidotum na to, co może się wydarzyć w naszym sercu, które pozwala nam to antidotum odnaleźć drogę do pokoju serca. Oczywiście sam akt przebaczenia jest często bardzo heroiczny, jest owocem niekiedy długiej drogi, bo to zależy oczywiście od tego, jaki był stopień winy, czy waga tej winy i jej konsekwencji, osób, które się tego dopuściły, towarzyszących jej okoliczności. Czasami na przykład przebaczenie wymaga także czasu. To jest normalne, ponieważ przebaczamy, przebaczenie to miłość wobec nieprzyjaciół. Czasami możemy nawet być własnymi wrogami i musieć przebaczyć samemu sobie. Często jest też tak, że nie mamy w sobie pragnienia przebaczania i niekiedy takie pragnienie przebaczania jest niepełne i zdarza się nam nawet, że w rodzinie panuje duch braku przebaczenia. I w takich przypadkach należy prosić właśnie Boga o łaskę pragnienia wybaczania, o moc i miłość umożliwiające takie przebaczenie. Kiedy będziemy współpracować z łaską Bożą, na pewno ten proces przebaczenia będzie dla nas łatwiejszy. Chciałbym dzisiaj zostawić Wam cztery kroki dotyczące przebaczania, które mogą nam pomóc przebaczyć i aby to przebaczenie było bardziej pełne, bardziej całkowite, prawdziwie święte. Przede wszystkim krok pierwszy to jest akt naszej woli. To znaczy przebaczenie wymaga woli. Przebaczenie rozpoczyna się od aktu woli, a więc naszego wolnego wyboru przebaczania. Ja chcę przebaczyć. W przebaczeniu nie chodzi o emocje czy o uczucia, to doświadczenie świadomej decyzji. Możemy doświadczać dowolnych uczuć i myśli, ale o przebaczeniu decyduje nasza wola. Jest to decyzja, aby coś zrobić, aby zobowiązać się do pozostawienia przeszłości za sobą. Oczywiście myśli i emocje pomagają nam dojść do właściwych decyzji, ale ostatecznie to nasze decyzje determinują nasze życie. Podejmujemy decyzję o przebaczaniu dzięki uzdrawiającej łasce Chrystusa. Robimy tak, jak mówi On w modlitwie pańskiej: i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Jeśli nie okazujemy miłosierdzia innym, ograniczamy miłosierdzie, które On obiecuje rozszerzyć na nas.
Tak jak Chrystus przebaczył swoim prześladowcom na krzyżu, tak i my przebaczamy innym, którzy mogli nas skrzywdzić. Możemy przebaczyć każdemu, rodzicom i innym członkom rodziny, księżom, nauczycielom, czy komukolwiek innemu, kto kiedykolwiek nas skrzywdził. Dzieje się to jednak wyłącznie mocą łaski ofiarowanej przez Jezusa i dzięki zdecydowanemu zaangażowaniu naszej woli. Aby zdecydować się na przebaczenie, dokonaj zatem aktu woli za pomocą tej modlitwy. Przebaczam Ci w imię Jezusa Chrystusa, teraz i na wieki. To jest pierwszy krok. Akt woli. Drugim krokiem przebaczenia to jest błogosławienie swoim prześladowcom, czyli błogosławienie tym, którzy nas skrzywdzili. To znaczy odwzajemnienie przekleństwa błogosławieństwem. Chrześcijanie nigdy nie odpłacają przekleństwem za przekleństwo. Zamiast przeklinać, błogosławimy. Może się zdarzyć, że osoba, która mnie skrzywdziła, wypowiedziała pod moim adresem przekleństwo, złorzeczyła mi. Przekleństwa słowne mogą być mocne, przekleństwo kogoś, kto ma władzę, a więc matki, ojca, męża lub starszego rodzeństwa. To jest bardzo groźne. Dotyczy to również może czasami pracodawców czy nauczycieli. Ci, którzy mają władzę, powinni używać swoich ust do błogosławienia, a jeśli zamiast tego przeklinają kogoś, może to być działanie złe, które gdzieś dotyka naszego serca. I musimy to odwrócić, dlatego właśnie błogosławimy im, błogosławimy tym, którzy nas skrzywdzili. To jest najważniejszy krok do przebaczenia. Złość, nienawiść, rozpamiętywanie naszych ran znikają w akcie błogosławieństwa. Błogosławieństwo jakby topi lód naszego serca. Błogosławieństwo neutralizuje tą truciznę. Błogosławieństwo leczy serce. Błogosławieństwo, którego udzielamy, powinno być właśnie szczodre, obfite. Powinniśmy chcieć błogosławić. Błogosławiąc kogoś, oświadczamy, że pragniemy dla niego tego wszystkiego, czego pragnie dla niego Bóg. Błogosławieństwo jest wyrazem tego, aby inna dusza poznała bezgraniczną miłość Boga i otrzymała Boże miłosierdzie. Tak jak uczy nas święty Paweł, błogosławcie tych, którzy was prześladują.
Nawet jeśli grzechy popełnione przeciwko nam były straszne, chcemy, aby zostały przebaczone i aby dana osoba otrzymała błogosławieństwo. Chcemy, aby ten, kto nas skrzywdził, został uzdrowiony i przywrócony do życia. Dlatego, że chrześcijanie modlą się za tych, którzy wyrządzili im krzywdę i pragną dla nich radości w tym i przyszłym życiu. Prośmy Boga, aby dał innym prawdziwą radość oraz wszystko, czego potrzebują na drodze do szczęścia i spełnienia. Być może ktoś, kto nas skrzywdził, ma swoje własne cierpienia. Jeśli tak, prosimy o uzdrowienie dla tej osoby. Być może cierpi lub cierpiał na alkoholizm lub inne uzależnienia. Być może ta osoba sama została skrzywdzona i także potrzebuje uzdrowienia. Modlimy się więc, aby nasi prześladowcy zostali uwolnieni od chorób i cierpienia. W tym kroku zaczyna płynąć prawdziwe przebaczenie. W momencie, gdy przebaczyłem osobie, która mnie skrzywdziła, zaczynam widzieć wszystko w nowym świetle. Aby kogoś pobłogosławić, warto użyć takich słów modlitwy. Błogosławię Cię obficie w imię Jezusa Chrystusa, teraz i na wieki. Błogosławię Cię obficie w imię Jezusa Chrystusa, teraz i na wieki. Niech to będzie kolejny krok naszego aktu przebaczenia. Trzecim krokiem aktu naszego przebaczenia jest nieustanne dziękowanie. To znaczy jest to wezwanie do dojrzałości, do świętości. Jest to krok ku świętości, ponieważ wymaga, abyśmy widzieli rzeczy tak, jak widzą je przyjaciele Boga, czyli święci. W tym trzecim kroku zaczynam odnajdywać Chrystusa, mimo że cierpię z powodu zadanych mi ran. Zaczynam od przypominania sobie, że święta wola Boża jest zarówno sprawcza, jak i zezwalająca. Bóg jest przyczyną wszystkich dobrych rzeczy w moim życiu. Bóg używa moich ran i mojego bólu, by nauczyć mnie pokory. Choć nigdy nie prosimy o prześladowania i rany, mogą one być dla nas źródłem obfitych łask. Dlatego święta Teresa z Avila napisała: jedyną rzeczą, z którą podziękujemy Bogu, kiedy będziemy w niebie, będą nasze krzyże.
Czyli trzeci krok, nieustannie dziękować. I ostatni krok w przebaczaniu to oddawać chwałę Panu. W tym czwartym, ostatnim kroku przebaczenia oddajemy chwałę bezpośrednio Bogu. Tutaj kierujemy nasze myśli ku chwalebnemu panowaniu niebieskiego Królestwa Bożego. Uznajmy naszego Pana jako źródło całkowitego naszego życia. Bóg jest wszechmiłujący. Jest wszechmiłującym lekarzem, który dla naszego dobra i wiecznego zbawienia przychodzi nam z pomocą pośród grzechu i cierpienia. Jak mówi Pismo Święte, tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Ojciec tak bardzo pragnął odkupienia świata, który stworzył, że posłał swojego Syna, aby cierpiał i umarł, abyśmy mogli poznać wewnętrzną dobroć i miłość Boga. Złączone z cierpieniem samego Chrystusa nasze rany mogą być wielkim darem. Chwaląc Boga, oddajemy Mu wszystko, czym jesteśmy i wszystko, co wycierpieliśmy. Wszystko jest w Jego rękach, dopuszczone przez Bożą opatrzność. Moja dusza została uzdrowiona, by uwielbić Boga. Skierujmy do Niego modlitwę uwielbienia, której właśnie oddajemy Mu cześć. Uwielbiamy Go, wysławiamy i dziękujemy Mu za to wszystko, co dokonał w naszym życiu. Te cztery kroki, a więc akt woli, drugi krok, czyli błogosławienie swoim prześladowcom, nieustanne dziękczynienie i oddanie chwały Panu pomogą nam w naszym akcie przebaczenia, aby odkryć pokój naszego serca.
Stanął Jezus Pan pośrodku, wchodząc mimo drzwi zamkniętych, zawołał do swoich świętych: hej, pokój wam, hej, pokój wam, przychodząc z Bożym pokojem, pokazując bok i dłonie, powiedział do nich ponownie: hej, pokój wam, hej, pokój wam, jak Ojciec mnie posłał, tak I ja was posyłam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Pokój wam, pokój wam, pokój wam. Pokój wam, pokój wam, pokój wam. Pokój wam, zesyłam wam pokój. Przez śmierć Jezusa na krzyżu i przez Jego zmartwychwstanie, z niewoli grzechu wyrwanie. Hej, pokój wam, hej, pokój wam, otwórzmy serca na łaskę. Niech się przepełnią miłością, na wieki wieków radością. Hej, pokój wam, hej, pokój wam, jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Pokój wam, pokój wam, pokój wam. Pokój wam, pokój wam, pokój wam. Pokój wam, zesyłam wam pokój. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Pokój wam, pokój wam, pokój wam. Pokój wam, pokój wam, pokój wam. Pokój wam, zesyłam wam pokój.